Siemaneczko, dziś zagramy w Papa's Taco Mia. Mia. Zróbmy postać i nazwijmy ją Renzzi Gaming. Zobaczmy, co tu się wydarzyło. Taco. To my. Kto pierwszy zje? Aha. <clears throat> Okej. Wiem. Dobra, to był konkurs na zjedzenie kebaba. Tak? Kebaba czy tam taco. No i my jesteśmy tą postacią. Tomo. No i to jest ten szef kuchni. I my wygraliśmy puchar i zostaliśmy kucharzem. Ale nie jesteśmy tego pewni. No i nasz pierwszy dzień. Restauracja otwarta. Zacznijmy. To jest grill. Okej. To idźmy do kasy. To nasza pierwsza klientka zgłasza zamówienie. Jeszcze w to nie grałem, naprawdę. Jeszcze w to nie razu nie grałem. Mam z babeczkami, ale to będzie pierwszy... Oj. <clears throat> To będzie pierwszy odcinek z tym. <clears throat> Aha, przewracamy. A nóż jakiś jest? Tu jest jakiś nóż. A, tu jest licznik, dobra. Wkładamy to do taco. Dajemy jakieś frytki. Co to jest w ogóle? O lol. Finish. Jaka opinia? Jakie ona ma oczy? Uhu. Bilecik. Są tu bileciki? <clears throat> O, jaki typek. Elvis Presley normalnie. Jakieś żygi chcę.
Przykładamy. Jeszcze chwilka. I powolutku będziemy brali. Wsypywali to, wsypywali, nie wiem, czy tak można powiedzieć. No, po prostu przykładali to. O, w taki sposób to powiemy. Jakąś białą musztardę, kurde. Masz tutaj na tą kupę. Jeszcze więcej ci dam. Żebyś miał najlepszy dodatek. Właśnie zawsze myślałem, że najlepszy dodatek to jest taka polewa. Nie wiem dlaczego, ale tak sobie mówiłem. To jakieś żelki i coś takiego. O matko, on to zje? No, no, dobrze, dobrze. Pierwszy dzień. 93%. No i będziemy kończyć. Będę tak nagrywał co jeden dzień. Znaczy co jeden dzień w tym, nie? Ale po jakieś dwa odcinki, ale jeszcze z innego. Dobra, to była na cały dzień tego wszystkiego. Dzięki za oglądanie. Daj łapkę w górę, jeśli filmik Ci się spodobał oraz zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Siemaneczko!